No i tak. Znowu mamy brak słońca. Więc nie wiem, czy coś znajdziemy. No ale nigdy się nie może poddawać, no to dobra. Idziemy. Idziemy na łąkę szukać polskich owadów. Dobra. Uwaga, zamykamy. Ciemno, ciemno i... Dobra, światło jest. A, dobra. No to więc tak, tutaj biorę furę i spadamy na łąkę. Taką typową. I zobaczcie, jaki fajny kotek tutaj. A to jest chyba, nie wiem, zagubiony, bo tutaj widzę obroża jest. Kurde, szkoda, że żadnych ogłoszeń nie ma. Taki się wydaje oswojony kotek. To jest moja fura. Sobie stanąłem. Taki oswojony się wydaje. Nie ucieka, nic. Się łasi o trawę. Pogłaskać? Chwila. No nie wiem, co to jest za kotek w ogóle, bo ja tutaj zadriftowałem na tym i on w ogóle nawet się nie wystraszył, bo ja nie widziałem go wcześniej. Co on zrobi? Gdzie on idzie? A! Teraz coś szurnęło. Co on w krzoki idzie? Krzaczka liże. Taka słodzinka. Jaki fajny. Dobra. A, on tu w ogóle często go widzę. W tych terenach tej łąki, bo on po tej całej łące sobie cieka i w ogóle. No jest kicia. Kurde, on już rok czasu to, pełny rok go tu widzę i w ogóle dobra, słuchajcie, włazimy w krzaki. Szukamy czegoś, bo ja ogólnie szukam to, co napotkam, to napotkam i nagram. Czyli nie wiem, to o, jakieś opuszczone ubrania, czy coś. Nie wiem. Jakieś krzyżaki w ogóle, jakieś modliszki. Modliszkę to w ogóle już nieraz widziałem. No i nawet git. Dobra. Tylko że ja mam krótkie spodnie, ja nie wiem, czy kurde. O, tu świerszcz. Przebiegł przed chwilą. Dobra. Przydałoby się też kolczaka zbrojnego znaleźć, bo to też jest fajny widok. Albo jakieś inne owady. Tu jest oset ususzony, taki. Dobra. Po prostu nie będę was zanudzał, jak coś znajdę, to wam dopowiem. Nic tak nie znalazłem zbytnio, ale patrzcie, jaki fajny bączek sobie tutaj lata. Czy to trzmiel? Jak zwał, tak zwał. Gdzie on jest? Tu jest. Widzicie? Taki trzmielek. Taki mały ten trzmiel w ogóle. Myślałem, że będzie duży.
No jest. A uciekł gdzieś. Nie jest tutaj. No widzicie. Kurde, ja tutaj wątpię, że coś znajdziemy, bo tutaj tak zbytnio nie widzę nic ciekawego. Dobra, o, szukajmy dalej. O, dobra, patrzcie, już coś mam. To jest... O, chwila. To jest sieć jakaś lejkowcowata z tego co widzę. Tylko że nie możemy znaleźć pająka, ja nie wiem. Najprawdopodobniej tutaj siedzi lejkowiec. Ale nie wiem. Chciałbym tutaj wygonić tego pająka, ale nie wiem, czy się uda. Spróbujmy. No tak, nie myliłem się. Młody lejkowiec. Zdecydowanie. I przypadkiem tu mi się trafił normalnie chyba jakiś kolczak, tylko nie wiem, czy to zbrojny jest, czy... To jest jakiś kolczak. Bo widać. Ciekawe jaki. Przypadkiem się tu trafił i coś mnie w ogóle bardzo mocno ukuło w rękę, w dłoń. I ja się boję, że tu może być stado małych kolczaków i któryś mnie ugryzł, to jest teraz problem, lipa. No dobra, tak czy siak tutaj jest lejkowiec. Tylko wypuszczam. Niech sobie idzie, dobra. A co z kolczakiem? Kolczaka chyba też wypuszczamy. No tak, go też wypuszczamy. Widzimy się za moment. No nic innego póki co nie znalazłem, ale patrzcie. Mam to. To jest świerszcz, jakby to jest konik polny, co nie? To jest ten zwykły konik polny nasz, no czyli... Już nie pamiętam łacińskiej nazwy, ale jest. No i widzicie, tutaj wydziela taką substancję, nie wiem co to za bardzo jest, jakby to jest substancja obronna, ale nie mogę wyostrzyć. To nic nie szkodzi jakby na skórze czy coś, jak opluję tym. Nie mogę wyostrzyć tego. Chwila. Co jest? Dobra, trudno. To się po prostu nic nie stanie, jak na przykład tym opluję czy coś. No bo to nie szkodzi tak naprawdę, może innym owadom szkodzić, ale na tym już się nie znam. Dobra, ja go wypuszczam, gdzie by go tu położyć, nie wiem. Tu go kładę. No, jeszcze spadł. Dobra. A w ogóle to jest dużo ostów, więc muszę uważać, no bo jak jest dużo ostów, to ja nie lubię się bawić tymi, o właśnie takim czymś. A pokrzywami bardziej <laughs> nie lubię. Dobra. Nic. A jeśli mowa o pokrzywach, to tutaj są pokrzywy, jak możecie zauważyć. A i jeszcze oset. <laughs> Co jest? O kurde, to już w ogóle stado tych pokrzyw jest. Co jest w ogóle? Mocno zarośnięte tymi pokrzywami wszystkimi. Chwila, czy tu jeszcze coś się znajdzie? W takich tych lubią siedzieć jakieś te kolczaki zbrojne i w ogóle. Ale bardziej w takim czymś. O, to już bardziej wygląda na ten. A tam znowu jakaś pajęczyna jest. Też pewnie lejkowca, ale nie chce mi się tego rozpakowywać, bo to tam głęboko jest w tej trawie. I wiecie.
Ej, dobra, jest, ale jaka ona jest, kurde, gigantyczna, patrzcie. Dobra, ona jest wielka. Spróbuję ją wziąć oczywiście z młodymi. Tak jak ostatnio, w ostatnim filmie. No i kurde, znowu próbuję się zagrzebać w tym gnieździe. Mogę ją zgarnąć? No tak, jest w pojemniku. Jakie to bydle wielkie. Obczajcie, jak helicery wystawia. Kurde. To jest naprawdę. Dobra, niech se wróci do swoich młodych. Odstawiam w grubą trawę, żeby nie miała, jakby, żeby, Boże, żeby miała. Żeby nie miała po prostu trudności, żeby znowu tak lekko te gniazdo odbudować, no ale kurde, to jest gigantyczne w porównaniu do tamtych w ostatnim filmie samic. No nieźle. Oj, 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 ziomki, znalazłem coś dosyć rzadkiego jak na ten miesiąc. No i kurde. Patrzcie, widzicie sieć? To jest sieć krzyżakowata, więc już chyba wiemy, co to jest za pająk. Araneus quadratus. Patrzcie, to dorosła samica chyba. Jakie to jest śliczne. Żółte jeszcze. No kurde. Araneus quadratus, jakby o tym chcę zrobić taki film, fakty i ciekawostki. Tak jak z innymi pająkami robiłem. No, wyszła na środek. Jest. Chcę tak od przodu ją pokazać. No piękna. Ale kurde. No to jest krzyżak łąkowy. To jest te charakterystyczne, żółciutkie takie. No piękna. Taka cytrynka fajna. No piękna. To jest dorosła samica. Araneus quadratus. No pięknie. Niech tutaj pewnie jest mnóstwo, jak się dobrze przyjrzymy. Ale nie chce mi się szukać, no ale pięknie, kurde. Drugie szczęście w tym filmie. Dobra. Myślę, że już będziemy powoli wracać. Patrzcie, na koniec filmu jestem w takim jednym miejscu. I kurde. No nie, no zobaczcie, w drodze powrotnej takie coś się przytrafiło. Wchodzimy. I uwaga, tu jest normalnie sieć i patrzcie, co tam siedzi. Jakie to bydle jest wielkie. Patrzcie.
No kurde. Samiec Eratigena. No pięknie, kurde. A jak Eratigena atrica? Kątnik większy. Dobra, zgarniamy kątnika i idziemy. To jest samiec, ale jakie to wielkie bydle, to jest tak jak na Kaszubach było. A, wy jeszcze nie wiecie, co było na Kaszubach, bo ja zmontuję w ogóle special, bo to będzie ponad godzinę ten special, albo nawet dwie. Nagrywałem normalnie Kaszuby, bo ja byłem na Kaszubach na wakacjach, no i nagrywałem Kaszuby. No to zmontuję ten special, postaram się. No i zobaczę. No, jak widzimy, mamy samca, tylko że jest zła wiadomość, bo nie ma nogi. I go, kurde, z powrotem wypuszczamy, no szkoda, ale tu jest jeszcze samiczka, która jest przed wylinką, to więc sobie to zgarnę, bo będzie nieźle dużo. Jak sobie wylinieje w naszej hodowli, no co, jest takie gniazdo wielkie, tu jeszcze samiczka jest. Dobra. To więc co, to wypuszczam, szkoda, no ale takie wielkie bydle ja bym zgarnął, no ale kurde nie ma nogi, no to wypuszczamy. Więc za to samiczkę zgarniamy. No zdecydowanie samiec bez nogi. Raz, dwa, trzy i cztery. No 7 jest, no i cholera. Dobra. Poszedł. To teraz samiczka. I chwila, gdzie jest samiczka? Tu jest samiczka. I teraz czy uda nam się samiczkę zgarnąć? To jest pytanie za 200 punktów. Proszę. A jest. Bez problemu poszło. Ale co jest grane? No niech wejdzie tylko. Wejdź. No wejdź. Dobra, jest tam w środku. Nieźle, mamy samiczkę. Wygląda jak Eratigena agrestis. No bo nie, no to nie jest raczej Eratigena agrestis. A zaraz sprawdzimy. Nie, to jest Eratigena atrica raczej. O, ale wylazła. Tak, Eratigena atrica. Przed wylinką zdecydowanie, albo po. Mam nadzieję, że przed. Chyba przed wylinką. Ma barwy jak Eratigena agrestis, ale to jest Eratigena atrica, więc nie mylcie. Dobra, więc fajnie. Nawet innego pająka zgarnęliśmy, no to... Tylko że teraz będzie uciekać, a ja nie chcę, żeby uciekała. A tu jest kolejne gniazdo, w którym też siedzi, ale uwaga, dorosła samica. Więc fajnie, teraz sobie ją zgarnę. Ale jak na ten moment to już kończę filmik. No to tak, jeśli się podobało, zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem. Jak chcecie, to może komentarz zostawić, no nie polecam udostępnić. No bo wtedy popularność na moim kanale się rozprzestrzenia. Dobra. Z mojej strony to już było wszystko. To co, trzymajcie się, yo!